Pierwsza Wisła Wielka. Wisła Mała. Też mamy dwie drużyny z Wisły Małej. I zespół Wiślanie. Wisła Mała i Wiślanie z jednej miejscowości, sąsiedzi Wisły Wielkiej. Dyplom za uczestnictwo i nagrody specjalne. Ćwiklice! Też są dwie drużyny z Ćwiklic. Słuchajcie, w...
I Koła Gospodyń Wiejskich Zespołu Ćwikliczanie.
Zespół Ćwikliczanie. Pani Wando, zapraszamy.
Powiedzieć, że pani Wanda... E, kochani, kto ostatnio oglądał T V P, T V P Info sprzed trzech tygodni? Pani Wanda pojechała do naszej zaprzyjaźnionej miejscowości, zrobiła śląsko kopa, przecisła się tam przez tych borowików i powiedziała premierowi tak: to jest najlepsze ciasto, jakie można zjeść i to jest pszczyńsko kopa. A poszło w telewizji jak?
No oni zrobili tort.
Pszczyna. <laughs> Także muszą przyjechać do Pszczyny, żeby zobaczyć, jaka jest różnica między kopą a tortem. Brawa dla pani Wandy.
K G W Jankowice. Też mamy dwie drużyny z Jankowic. I zespół Jankowice. Brawo, brawo! Gdzie są Studzienice? Są! Dobrze, i teraz słuchajcie, ja dostanę dyplomy za trzecie, za drugie i za pierwsze miejsce. I to będzie ten moment, kiedy okaże się, kto tegoroczną chochlę wygrał.
I zapraszamy także do wręczenia naszych jurorów.
Poprosimy jurorów z Markiem Furczykiem, przewodniczącym jury na czele. Zapraszamy na scenę.
Przepraszam, że poprawię. Przewodniczącym jury jest Wojciech Krzak, szef kuchni Hotel Styl siedemdziesiąt, Mariusz Kotkowski, Mirosław Łukasik, Tomasz Szczepionka, a oczywiście oberszefem jest Marek Furczyk.
Poprosimy przewodniczącego jury o odczytanie werdyktu, kto zajął trzecie miejsce.
Zapras- zapraszamy panowie tutaj do nas. Kochani, przede wszystkim poznajcie najlepszych kucharzy polskich. E, tych najlepszych kucharzy ściąga tutaj nasz restaurator, przyjaciel, który od dwunastu lat robi z nami chochle, pan Marek Furczyk.
Dzień dobry.
Marku, bardzo, bardzo ci dziękujemy i gorące brawa dla ciebie również. To jest właśnie ten facet, który jest szefem całego zamieszania.
Więc ja odczytuję trzecie miejsce.
Trzecie miejsce zajęli i zajęły.
Yy, K G W Piasek.
Brawo, K G W Piasek, Koło Gospodyń Wiejskich Piasek.
Ależ duży prezent. Oczywiście dzięki zaangażowaniu funduszy europejskich i dzięki zaangażowaniu studia mebli Kuchnia Ferle, który także jest współorganizatorem, a raczej tak, no part...
Drugie miejsce zajmuje K G W Jankowice.
Jankowice!
Gratuluję. I wielkim zwycięzcą zostaje zespół Wiślanie.
Zespół Wiślanie. Można powiedzieć, że zagrali dzisiaj koncertowo.
Jacek, i tu jest teczka pełna pieniędzy!
Teczka to dla mnie, to dla mnie, to dla mnie, a to nie dla mnie. Kurczę. Aha, ale a pełna to, to już, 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 ja to tak zawsze robię. Ależ pieniądzorów tam, dudków, jak mówią górale. Działchy, tam se wrzucicie te pieniądzory, co będziecie mieli i y, będziecie gotowały za te... Słuchajcie, mamy wielką prośbę teraz w imieniu wszystkich fotoreporterów, aby